Hej, hej, witajcie! To jest już mój drugi poradnik, jak zrobić coś w Minecraft. Już tam niedaleko chyba, tam gdzieś była stołniarka. Dziś wam pokażę obsydianiarkę. Ale coś mi się tu, o tu, no. I jak mniej więcej powinna wyglądać ta obsydianiarka. Już wam podaję wymiary. Yy, tu muszą być na rozpowszechność wylewania lawy, czyli yy, na wy-, wylewanie lawy jest siedem, plus dodatkowe boki to są dziewięć, no i gdzieś tak około dziewięciu na szerokość, nie, na długość, na szerokość gdzieś to jest no siedem, siedem kratek, więc jest dziewięć na siedem. No, mało kratek, y, to zajmuje. I ważnym jest oczywiście woda, lawa i redstone. Mm. No, tu zrobię to. Tu oczywiście dwa tłoki, zaś się dowiecie po co. I za nie, y, zrobię ma-, malutkie cięcie, a potem zobaczycie rozbudowany już mechanizm. No, już rozbudowałem bardziej ten, y, mechanizm. Oczywiście tu od tego tłoka mu-, ten tłok musi być zasilony, jak i też są różne drogi, są odprowadzenia kilku redstone'ów tutaj i ten. Ja wziąłem bardziej inny. Dobrze. Teraz najważniejsze jakby taki U musi być taki sam jak u mnie. Czyli tu ściany są zabudowane, tu dwa tłoki, lawa i wszędzie redstone, redstone i powinno zadziałać. Zobaczymy zaraz. A i coś tam się psuje. Stone. Ale ważne.
Nie. Nie wypał. Co znów popełniło błąd. Zaraz zobaczę. Naprawię to i zaraz się widzimy. Dobrze, już się dowiedziałem, jaki błąd popełniłem. Bo tu na górze musi być nad tym, właśnie tutaj obok tego redstone'a, nad górą powinno być zakryte. No. I teraz powinno zadziałać. I tak. I tak oto działa nasza obsydianiarka. Je, tu się wszędzie wyrobiło. Po prostu pociągamy za dźwignię, żeby się redstone odpalił. Bierzemy diaksowy kilof i kopiemy obsydian. No, dosyć proste w wykonaniu. Naprawiłem swój błąd, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie je. No, łapkujcie, łapkujcie. To cześć i na tyle.